Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie. W dzisiejszym filmie chciałem wam powiedzieć, że macie cały ten tydzień możliwość farmy sobie tego World Bossa, bo ten World Boss pojawia się raz na 6 tygodni w Vol'dun, Battle for Azeroth, i on dropi lamę Mollie. To jest jeden z wielu rekolorów lamy i ma szansę na drop 8%, więc nie jest aż taka mała szansa, rzekłbym, że nawet jest dość spora, zwłaszcza że uważam, że możesz tu przyjść sobie 20-30 poziomowym altem, spróbować sobie spokojnie ubić tego World Bossa. Możesz nawet spróbować ewentualnie, jak czujesz, że nie dasz rady, spróbować się wejść w questing, znaleźć grupę o nazwie tak jak tu jest World Quest na zabicie, ewentualnie poczekać, na pewno ktoś się tu zjawi, co też będzie farmić. I musisz pamiętać, że jedną postacią możesz go tylko zabić jeden raz na tydzień, także nie ma sensu, żeby go powtarzać i zabijać wielokrotnie jedną postacią, bo jest to World Boss, który dropi tylko raz na tydzień, ale przez to, że można go robić wieloma altami, no to jest jednak dużo większa szansa, że poleci. No i ma fajną animację bardzo podskakiwania. Ja sam jej nie mam, teraz jestem w trakcie farmienia. No jest też tutaj dodatkowa fajna rzecz dla hunterów. Możesz sobie stejmować tego World Bossa, jeżeli ci się podoba. No a żeby dotrzeć do Vol'dun, to jest teraz łatwa sprawa, bo tak naprawdę mamy sezon do tego przyjazny Mythic Plusów, bo jest rotacja, jest Motherlode. Przez to możemy sobie w Dorongalu podejść do portalu i się przenieść do Zul'Dazaru. Z Zul'Dazaru sobie przylecieć do Vol'dun. A jeżeli masz odblokowane Battle for Azeroth, bo grałeś wcześniej, no to jeżeli Horda, no to teleport do Dazar'alor, a jeżeli Ali, no to do Boralus i w Boralusie macie statek, który przeniesiecie prosto do Vol'dun. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że komuś przypomnę, albo ci pokażę tego mounta, o którym nie wiedziałeś, a bardzo ci się spodoba i będziesz go chciał farmić, to dawaj, rzucaj się na wszystkie swoje alty i farm od teraz tego World Bossa, bo masz teraz na to tydzień. Później na pewno postaram się jakoś wam przypomnieć znowu za 6 tygodni, że jest on znowu dostępny do farmy, ale liczę, że wam poleci w tym tygodniu. A lama, no w sumie to nie wiem, czy to nie jest alpaka, ale nieważne, trzymajcie się, do następnego.